Sponsorem programu jest Viaplay, platforma, na której obejrzysz wszystkie mecze Premier League.
Cześć, witam Was w nowym sezonie Hot or Not Flash. Ja oczywiście nazywam się Łukasz Maciejewski. W sumie przywitałem się tak, jakby to był pierwszy odcinek w tym sezonie, no i można w sumie tak założyć, bo pierwszy swój taki stricte nagrałem jakieś dwa trzy tygodnie temu, później była długa przerwa, bo byłem na wakacjach. No i w sumie ten pierwszy odcinek też nie miał, nie był pokryty jakąś wielką warstwą merytoryczną. Tam tylko powtarzałem, kto jest ok, kto jest ok. A jeśli chodzi o ten skład, no to i tak już się zmienił, więc jeśli ktoś go nie oglądał, no to raczej nie ma wielkiej potrzeby, by do niego wracać. Jeśli chodzi o głębszą merytorykę, to no po prostu będziemy ruszać z tym, będę ruszał z tym. W tym dzisiejszym odcinku zaczniemy w sumie od takich nowych twarzy, jeśli chodzi o fantasy. Nowych, starych, bo skupię się po prostu na transferach międzyklubowych, które mogą wpłynąć jakoś, na, jakoś właśnie na Fantasy Premier League. Od razu powiem, że pominę transfery typu, nie wiem, Mount, Havertz, bo to nigdy nie byli zawodnicy, którzy mocno wpływali na fantasy. I skoro teraz mają lepszych zawodników w swoich drużynach pod tym właśnie kątem, bo w Havertz ma, nie wiem, Sakę, Martinelliego czy Jezusa, a Mount, Rashforda czy Bruno, no to raczej się na nich nie będę skupiał, no ale inni zawodnicy na pewno się pojawią. Dwóch mam aktualnie w swoim składzie z tej listy, jest jest dziesięć nazwisk, tak, nazwisk, także Was zapraszam. W sumie jeśli chodzi o to okienko, to na razie nie ma jakichś wielkich bomb transferowych. Najlepszy pod kątem fantasy jest Nkunku, on, on oczywiście też tutaj będzie, no ale kto będzie dalej, to zobaczymy. Także jeśli cenicie sobie moją pracę, jeśli chcecie sobie cenić moją pracę i oglądać mnie dalej w tym sezonie, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i lecimy z Onaną, który już tutaj na planszy widnieje od pewnie dobrych dwóch minut, więc myślę, że nie będziemy nic zmieniać. Jeśli chodzi o Kameruńczyka, no to przeszedł do United za około pięćdziesiąt milionów, gra wyceniła go na pięć, więc jest to w teorii całkiem niezła cena, patrząc na to, że United zachowało, zachowało szesnaście czy siedemnaście czystych kont w poprzednim sezonie. W każdym razie mieli najwięcej ich w całej lidze, więc to było na, naprawdę, to był naprawdę dobry wynik. Sam Onana, jeśli chodzi o poprzednią kampanię, e, oczywiście w Interze rozegrał dwa tysiące sto sześćdziesiąt minut, wpuścił dwadzieścia cztery bramki z expected goals conceded dwadzieścia dwa, więc ten bilans miał na minusie. Zachowywał czyste konto w co trzecim spotkaniu, a także bronił siedemdziesiąt cztery procent uderzeń, więc te liczby są bardzo fajne, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o Kameruńczyka. Tylko co mi się nie, nie podoba, to ewentualnie kalendarz, bo jeśli chodzi o, o te pierwsze pięć spotkań, to na czyste konto możemy liczyć ewentualnie w meczach z Wilkami i Forest. Są to dwa domowe spotkania, więc ta szansa na czyste konto jest w tych meczach dość spora. Yy, więc patrząc na te trzy kolejne mecze, które są z Tottenhamem, Arsenalem i Brighton, to ten kalendarz na start po prostu nie jest jakiś doskonały. Jeśli chodzi też o debiut Onany, to z Realem zagrał dziewięćdziesiąt minut, yy, wpuścił w dwie bramki, trzy strzały obronił. Generalnie przy bramkach bez szans, też przy dwóch innych sytuacjach miał całkiem dwie dobre interwencje, więc to wejście w drużynę miał, miał całkiem dobre.
No ale jeśli chodzi o jego opcję i kandydaturę na kolejkę numer jeden, no to na ten moment jest w moim składzie, ale tak jak powiedziałem, ten kalendarz nie napawa jakimś wielkim optymizmem. Wybór numer dwa, w sumie transfer numer dwa, który warto nadmienić, to jest Mark Flekken, czyli Holender, doświadczony bramkarz, bodajże trzydzieści lat, który przyszedł z Ligi Niemieckiej. Jeśli chodzi o jego start w sparingach, to nie był najlepszy, wpuścił trzy bramki z Fulham, gdzie jedna być może obciążała jego konto, ponieważ była przy krótkim słupku. Później w Brighton też wpuścił dwie bramki, gdzie jedna na sto procent obciążała, jednej, obci-, obciążała jego konto, bo wyszedł po prostu zbyt pochopnie z ra-, z bramki albo po prostu zbyt niepewnie. No i później piłka trafiła do siatki, więc ten start, jeśli chodzi o Brentford, jest dość elektryczny. W każdym razie on przychodzi, on przyszedł do klubu, bo miał odejść David Raya i to on miał być pierwszym bramkarzem, tak, tak mówiło się. Na ten moment David Raya wciąż jest w drużynie, ale nie gra w sparingach, więc e, wydaje się, że e, wciąż jest szykowany na odejście z tej drużyny, więc Mark Flekken za cztery i pół może być całkiem ciekawą opcją. Tym bardziej, że Brentford w tych dwóch, w dwóch poprzednich sezonach e, właśnie notowała świetne starty sezonów, także to jest opcja do obserwacji i chyba e, najlepsza opcja, jeśli chodzi o bramkarza za cztery i pół, ewentualnie bramkarz Brighton Steele, jeśli będzie nim Steele, no bo też ta, ta, ta sytuacja, jeśli chodzi o bramkarza Mew, nie jest jakaś najbardziej klarowna. Przechodząc do obrony, to też mamy opcję z Tottenhamu. Jest to Destiny Udogie, nie wiem, czy dobrze to przeczytałem, prawdopodobnie po raz pierwszy w życiu wymawiałem to nazwisko. Jest to Włoch, bardzo wysoki Włoch, który może grać na lewej stronie, jeśli chodzi o defensywę. Ma metr osiemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu i jeśli chodzi o, o Tottenham, to jest dość bieda, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o tą pozycję. Wprawdzie jest Davies, jest wciąż Perisic, ale mówiło się o odejściu. Wrócił też, też Reguilon, jeśli chodzi o start sezonu, nie wiadomo co, co będzie z nim dalej. W każdym razie, jeśli chodzi o Włocha, to w poprzednim sezonie w trzydziestu trzech meczach trzy gole, cztery asysty. Expected goals, expected assist w miarę się pokrywały i generalnie widać, że, że ma ciąg na bramkę, bo skoro y, oddaje prawie jeden strzał co dziewięćdziesiąt minut, kreuje ponad jedną szansę na dziewięćdziesiąt minut, to naprawdę musi nam się podobać. I zapytałem w sumie Emiliana, co sądzi o tym zawodniku, to powiedział krótko, na razie nie brałby i tak nikogo z defensywy Spurs, bo skoro oni w dwóch meczach sparingowych z ośmiu strzałów stracili cztery bramki, to no niezbyt by się na to pisał. W sumie te liczby ze sparingów też to potwierdzają, że brakuje prawdopodobnie jeszcze jakiegoś stopera na środek, więc Tottenham to też raczej nie jest opcja na kolejkę numer jeden, ale ten ciąg Włocha na pewno może się podobać. Co do drugiej opcji z obrony, no to tutaj nie mamy już aż takiego młodzieniaszka, bo jest to Ashley Young, czyli trzydziestoośmiolatek i na pewno nie jest to nowa twarz, jeśli chodzi o fant- jeśli chodzi o Fantasy Premier League, czy też Premier League. Co do, co do argumentów za, no to na pewno to, że Everton ma jeden z najlepszych kalendarzy, jeśli chodzi o start sezonu. Po drugie, Jeśli chodzi o pierwszy sparring, który, który rozgrywał już w nowych barwach, czyli w The Toffees z Wigan, on tam zagrał w trójce z przodu i jeszcze zdobył bramkę. A skoro on jest w, on jest w, w Fantasy Premier League jako obrońca i zagrał w trójce z przodu, no to oczywiście zapala się lampka jako ten zawodnik out of position, więc Ashley Young oczywiście jest do obserwacji. Poprzedni sezon słaby, szczególnie jeśli chodzi o liczby, bo tylko jeden gol, zero asyst, łącznie expected goals involvements jeden i pół, więc raczej do zapomnienia, no ale po prostu może gdzieś tam przez to out of position gdzieś tam pojawi się na radarach. Co do kolejnych opcji, to mamy kolejnego Evertończyka, czyli Arnauta Danjumę i w sumie możemy zostać przy tym Evertonie, no skoro już, już był ten Young, no to pociągniemy to dalej. Generalnie poprzedni sezon dla niego bardzo stracony, on w tym Tottenhamie no praktycznie nie grał, około bodajże sto osiemdziesiąt minut w lidze, piętnaście punktów, zdobył jedną asystę, bo jeśli chodzi o ten jego pobyt w, pobyt w Tottenhamie w, w Premier League, więc totalnie sezon do zapomnienia. No ale pamiętamy wcześniejsze rozgrywki, czyli sezon dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, gdzie w lidze hiszpańskiej w tysiąc czterysta minut zdobył dziesięć goli, trzy asysty, sezon wcześniej w Championship dwa tysiące siedemset minut, siedemnaście goli, siedem asyst, także to jest na pewno zawodnik, który ma potencjał, ale na pewno jeszcze nie na, na kolejkę numer jeden, także na razie go odkładam. I przechodzę do nowego gracza Aston Villa, czyli do Musy Diabiego, który miał trzy bardzo fajne sezony w Bayerze Leverkusen. W sezonie dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy dziewięć goli, osiem asyst. W sezonie dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa trzynaście goli, dwanaście asyst w dwa tysiące osiemset minut i w dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym jeden w dwa tysiące czterysta minut cztery gole i dziesięć asyst. Także to były trzy sezony z rzędu, gdzie łącznie w Kanadyjce wykręcał minimum trzynaście, minimum czternaście tych punktów. Szczególnie udany był sezon dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, gdzie tych punktów było dwadzieścia, dwadzieścia pięć w dwa tysiące osiemset minut. Także jest potencjał, szczególnie patrząc na to, jak się rozwija drużyna Emery'ego, jak też wygląda dobrze w sparingach. I w ogóle jeśli chodzi o sparingi Aston Villa, to e, będziemy później na pewno rozmawiać o, roz-, rozmawiać o Buendii, który może właśnie przyćmić e, Diabiego, jeśli chodzi o opcję, bo to jego wejście w te sparingi jest niesamowite. Aż się przypomina Leon Bailey z poprzedniego sezonu. Jak się skończyło, ci co grali w poprzednim sezonie pewnie pamiętają. Yy, chyba strzelił więcej goli w sparingach niż w całym sezonie, więc jeśli chodzi o te spary, to nie zawsze mu-, trze-, trzeba się tym sugerować. No ale jeśli chodzi już o te mecze kontrolne, no to na przykład grał wczoraj czy przedwczoraj, debiutował i już miał bramkę, więc to jest na pewno na plus, jeśli chodzi o byłego zawodnika Bayeru Leverkusen. Przechodzimy jednak do graczy, których bardziej znamy, do większych wyjadaczy. No i ch-, w sumie będzie teraz duet byłych zawodników Leicester, bo po pierwsze jest to Maddison, który w poprzednim sezonie zdobył sto trzydzieści pięć punktów, w dwa tysiące pięćset minut zdobył dziesięć goli z expected goals osiem i pół oraz dziewięć asyst z expected assist siedem siedemdziesiąt siedem. Uderzał średnio na dziewięćdziesiąt minut trzy razy i kreował dwie i pół okazji właśnie w tym samym czasie, więc te liczby Maddisona były najlepsze, jeśli chodzi o, e, te poprzednie lata, porównując sobie z tymi poprzednimi latami i w sumie tak patrząc oględnie na to, e, jakimi, jaką, jaką był opcją Fantasy Premier League wcześniej, no to wydaje mi się, że najwięcej było o nim mowy właśnie w poprzednim sezonie, więc Patrząc na to, że prawdopodobnie lub nieprawdopodobnie, bo tu się może sporo zmienić, będzie podawał do Harry'ego Kane'a, czyli do jednego z dwóch najlepszych napastników w lidze i to jest na pewno na plus dla, dla, dla takiego dobrego kreatora jak Maddison. No i też patrząc na to, że Tottenham jest jedną z najlepszych drużyn, jeśli chodzi o stałe fragmenty gry, które z pewnością, jeśli chodzi o rzuty, rzuty rożne, wolne, dośrodkowania, Maddison będzie wykonywał. No wiadomo, że jest też Porro, w sparingach w sumie też Porro wykonywał te stałe fragmenty gry, ale myślę, że im dalej w las, tym, tym Madders jako taki specjalista od stałych fragmentów gry będzie powoli to przejmował. Przechodzimy do kolegi Maddisona, jeśli chodzi o Leicester, Barnesa. Barnes został wyceniony o milion mniej niż Maddison. Maddison kosztuje siedem i pół, Barnes kosztuje sześć i pół i wydaje mi się, że są to uczciwe ceny. W ogóle, szczerze powiedziawszy, jakoś umknęło mi to, że Harvey Barnes w poprzednim sezonie zdobył aż trzynaście bramek, z expected goals niecałe dziewięć, więc był to naprawdę świetny wynik, przeliczając to wszystko i ta skuteczność Barnesa była bardzo duża. No typowo, no nie myślałem, że on zdobył aż trzynaście bramek, więc wychodzi na to, że był to udany sezon właśnie dla Anglika i przez to właśnie teraz przeszedł do Newcastle, a skoro kupiło go Newcastle, to raczej są to przemyślane transfery i raczej są to zawodnicy, którzy będą mia-, będą mieli swoje miejsce w podstawowym składzie. Wprawdzie wyjątkiem jest Gordon, czyli tak naprawdę podobna pozycja do Barnesa, więc oni prawdopodobnie będą rywalizować na tej lewej stronie i nie jest to raczej opcja na kolejkę numer jeden, ale później za cenę sześć i pół myślę, że może się to wydarzyć i może być opcją. No i generalnie jeśli chodzi o Newcastle, to te pierwsze pięć kolejek, jeśli chodzi o kalendarz, wygląda po prostu słabo, ponieważ są to mecze z Aston Villą, City, Liverpoolem, Brighton oraz Brentford, więc żadne z tych spotkań nie jest z ekipami, które, nie wiem, będą walczyć o utrzymanie, czy raczej będą plasować się w drugiej części stawki, więc raczej będziemy unikać tego terminarza, chyba że ktoś jest wybitny, jak na przykład Wilson i jego, jego końcówka sezonu, choć on i tak raczej nie będzie miał miejsca w większości składów fantasy, więc to by było na tyle, jeśli chodzi o pomoc i przechodzimy do armat. Przechodzimy w sumie do największej armaty, jeśli chodzi o sparingi i nowe transfery, bo mówię tutaj o Nicolasie Jacksonie, który zdecydowanie jest największym wygranym sparingów, jeśli chodzi o Chelsea na ten moment. On w sto dwadzieścia minut tych meczów kontrolnych zdobył dwie bramki i trzy asysty i szczerze to nie wiem, czy ja mam takie wrażenie, bo wcześniej oglądałem przez trzy lata Havertza i Wernera, którzy generalnie nie wyglądali jak gracze, jak napastnicy, nie wyglądali jak napastnicy, ale po prostu w tym wypadku Senegalczyk wygląda jak jakiś nadpiłkarz, bo po pierwsze chce, bardzo chce. Kto przegląda chociażby Twittera, nawet nie musiał oglądać tego, tego spotkania, wystarczy, że gdzieś tam na social mediach w miarę śledzi, no to widział na przykład tą akcję, gdzie, gdzie, gdzie zawalczył z dwoma defensorami Srok i jeszcze ją wygrał, dwóch ich w ogóle położył, później zrobił jakieś przekładanki i minął kolejnego zawodnika, więc to jest gracz, który naprawdę imponuje w sparingach, nie tylko tym, że jest żywy, nie tylko tym, że jest walczy, ale przede wszystkim tym, że wychodzi na pozycję, a to jest bardzo ważne, jeśli chodzi o napastnika, Obydwie bramki wyglądały w sumie dość podobnie, bo dostał piłę w, w, tych, w tych obydwu wypadkach z głębi pola, on tylko wybiegł na pozycję, koledzy go zauważyli i on w pierwszym kontakcie z piłką zdobywał bramki bardzo pewnie, co też jest ważne, to opanowanie przy wykończeniu też jest ważne. I tak naprawdę patrząc na to, że od kolejki numer dwa do kolejki numer osiem kalendarz Chelsea jest zielony, to myślę, że Jackson może stać się jedną z najlepszych opcji, jeśli chodzi o napastników. Ja jako kibic Chelsea dałem go, dałem go do składu już, to jest jedna z tych zmian, które wprowadziłem, no bo patrząc na to, jak się po prostu pokazał w tych meczach sparingowych, ciężko mi go ominąć, nawet mimo tego, że nie wiem, jak to będzie wyglądać z minutami, czy na przykład Pochettino będzie chciał stawiać na Nkunku, jeśli chodzi o napad, ale mamy jeszcze mamy taki luz, że luksus, że jeszcze mamy czas, jeszcze mamy czas, żeby analizować, także na ten moment w moim składzie jest, jest Nicolas Jackson i patrząc na to, że kosztuje siedem zero, tak siedem zero, nawet na grafice jest siedem zero, to myślę, że jest to bardzo fajna cena, szczególnie patrząc na ten kalendarz. I skoro jesteśmy przy Chelsea, to drugim zawodnikiem, jeśli chodzi o The Blues i jeśli chodzi o ich takie ważniejsze transfery, jest Nkunku. I tak jak w sumie dużo powiedziałem o, o Jacksonie, że robi świetne wrażenie w sparingach, no to Nkunku też jest na pewno graczem, na którego warto zwrócić uwagę. On w tych sparingach w sto osiemdziesiąt minut zdobył dwie, dwie bramki. Jego atutem może być to, że być może przejmie rzuty karne w Chelsea, bo odszedł Jorginho, odszedł Havertz, a wcześniej Nkunku bardzo dobrze wykonywał właśnie te stałe fragmenty gry. Miał skuteczność osiem na dziewięć, zepsuł tylko raz i to jeszcze w spotkaniu, gdzie Lipsk prowadził trzy zero, a wcześniej już w tym meczu strzelił karnego, więc być może jakoś się rozluźnił. Generalnie jest znany jako zawodnik, który potrafi wykonywać te, te stałe fragmenty gry i to jest na pewno na plus. Na plus też jest z pewnością to, że jest to po prostu zawodnik skuteczny. Jeśli chodzi o sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi, to w dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt minut zdobył dwadzieścia goli z expected goals szesnaście oraz trzynaście asyst z expected goals prawie dziesięć, więc, więc było to łącznie expected goals involvement około dwadzieścia pięć i trzydzieści trzy zwroty ofensywne, więc ten sezon był naprawdę dla niego wybitny. Jeśli chodzi zaś, zaś o minioną kampanię, to było to dokładnie szesnaście goli z expected goals szesnaście dwadzieścia dziewięć, więc to się pokrywało i cztery asysty z expected assist cztery dziewięćdziesiąt, więc w sumie expected goals involvement i te gole plus asysty się zsumowały. Jeśli chodzi o jego udział w strzałach, to średnio trzy i pół strzała na dziewięćdziesiąt minut w minionej kampanii. Jeśli chodzi o wykreowane okazje, to jeden osiemdziesiąt. W sumie jeśli chodzi o, jeśli chodzi o Jacksona, to tak się od nim, o nim rozpłynąłem. On miał taki minus w sumie jeszcze wracając do jego planszy, że dość mało uderza, jeśli chodzi szczególnie o napastnika, bo było to tylko dwa przecinek trzy uderzenia na dziewięćdziesiąt minut, ale na plus na pewno to, że ponad połowa tych uderzeń to uderzenia celne, więc może po prostu Jackson nie marnuje naboi. Także to by było w sumie tyle, jeśli chodzi o tych dwóch napastników Chelsea. Myślę, że obydwaj są dość dobrymi opcjami, bo po pierwsze, tak jak powiedziałem, kalendarz, po drugie cena, po trzecie w sumie możliwości, bo patrząc na to, że Chelsea chyba się ogarnęła i można liczyć na to, że powtórzą wyczyn Arsenalu z poprzedniego sezonu, patrząc pod tym kątem, że cenowo są niedoszacowani, ponieważ są, mają dużo tańszych zawodników, a jednak ta walka o top cztery może być realna właśnie, właśnie ze strony Chelsea, więc na to będziemy liczyć, na to będę ja liczył oczywiście jako fan Chelsea. I to by było na tyle, jeśli chodzi o te główne transfery z Premier League, czy też do Premier League, po prostu ogólnie transfery międzyklubowe. Myślę, że później warto byłoby też nadmienić o João Pedro, który w tym sparingu z Chelsea pokazał się z ciekawej strony, był, był też bardzo żywy. W, w poprzednim sezonie Championship miał jedenaście goli i cztery asysty. No ale też w tym miejscu zapraszam Was na odcinek, który będzie prawdopodobnie w niedzielę. Tam z Krzyśkiem Bieleckim przeanalizujemy sobie opcje z Beniaminków, także opcje z Championship. Także być może coś tam o tym João Pedro powiemy. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Dajcie znać, jeśli tęskniliście za moimi odcinkami, jeśli tęskniliście za tym sezonem Fantasy Premier League i za wszystkimi fleszami. Dajcie łapkę w górę i słyszymy się no już niedługo, no bo w niedzielę. A i teraz w ogóle będziemy się słyszeć bardzo często, także się przyzwyczajcie. Do usłyszenia.